Nie tracę ani chwilki. Nie tracę ani chwilki, żeby podziwiać to piękno jesienne. A taki temacik dzisiaj będzie moich porannych rozważanek. Wczoraj nawet przyszła do mnie myśl pewna, że może by już zrobić przerwę. Może by to pozwoliło odświeżyć trochę głowę, wpaść na jakiś ciekawszy pomysł. Jakby te moje poranne rozważanki jeszcze uświetnić zaskakująco ciekawie. Ale pomyślałam sobie z drugiej strony, przecież to nie ma sensu. Co ja tu będę kombinować, przeginać się, wyginać, przecież w ogóle mi na tym nie zależy, żeby tu błyszczeć. Nie wiem, czym właściwie. Pomysłem, intelektem, czym tam jeszcze oryginalnością. No chciałoby się oczywiście. Ale przecież nie mogę udawać kogoś, kim nie jestem. Więc zostaję przy tym, co robię. A pomysły może przyjdą z czasem na jakieś ciekawsze innowacje. Nie tracę ani chwilki, żeby się cieszyć. Nie tracę ani chwilki, żeby obdarowywać siebie i innych uśmiechem, życzliwością, dobrym słowem. Dlaczego nie? A teraz idzie taki czas, co to już niektórzy zaczynają się martwić, że tak będzie ciemno, że tak będzie strasznie. I oho, ho, ho, ho. I co to będzie? No właśnie, to tym bardziej trzeba się wytężyć, żeby nie tracić ani chwilki na to, co w życiu jest najważniejsze. Na przyjaźń, na miłość, na dobro. W tym szalonym, zwariowanym świecie, kiedy o to wszystko tak jest trudno, kiedy w tym zabieganiu zapominamy o tych zwykłych sprawach, które przecież tak naprawdę są najważniejsze, których ciągle poszukujemy i za którymi tęsknimy. I nawet cynicy, którzy myślą, że tego nie potrzebują, mylą się. Tego jestem pewna.
Ach, ach, ach. Nie tracę ani chwilki. A dzisiaj miałam ochotę pójść w to samo miejsce, co wczoraj. Zrobiłam tak magiczne zdjęcie, że aż sama jestem zaskoczona, że po prostu dobra ręka poprowadziła mnie w to miejsce. Akurat w tym momencie, kiedy załamanie światła było tak cudowne, tak piękne, tak niewiarygodne, że liście, które udało mi się sfotografować, <laughs> wyszły z poblaskiem niebieskawym. Ach! Przechwalam się tym zdjęciem, kto tylko chce popatrzeć. No ale pomyślałam, dobra, dobra, dzisiaj przyjdę tutaj. Niech tam, może jest nie tak kolorowo, nie tak barwnie. No bo nie ma klonów. Znaczy są, ale tutaj akurat się ubarwiły inaczej. A może ja się tak dobrze nie znam na tym wszystkim. No. Ale dywanik kolorowy jest, a jest. Ośmielę się tam przejść dalej. No. Proszę. Nie tracę ani chwilki, żeby się cieszyć, że mogę iść, że mogę patrzeć, że mogę słuchać, że mogę się cieszyć tym miejscem, do którego mogę przyjść każdego dnia. Tak na co dzień człowiek właściwie myśli sobie, że to nic nadzwyczajnego. Dopóki nie trachnie go coś, co go wyrywa z tej rutyny, z tego zwyczajnego, że idę na spacer, że dzisiaj to zrobię to, że zrobię tamto. Ach, pamiętam taki jeden moment i lubię go sobie przypominać. Właśnie po to, żeby cieszyć się wtedy, kiedy mogę zrobić to, co chcę. Kiedy byłam po operacji. No i po prostu trzeba było potem jeszcze w domu nabierać sił. Nie powiem, nie był to fajny czas wcale.
I zazdrościłam wszystkim. A ty, kwiatuszku jeden, a tu się uchowałeś. Zazdrościłam wszystkim, którzy spieszyli rano do szkoły, do pracy, a może na spacer. Słyszałam tylko te kroki, odgłos na klatce schodowej. I myślałam, Boże, jak ja im zazdroszczę. W takich momentach człowiek okazuje się, że zazdrości czegoś, <laughs> na co jeszcze wcześniej narzekał. No, że się nie może wyspać, że musi się spieszyć, że znowu do tej roboty. Ła, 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 ła. A tu się nagle okazuje, kiedy zmienia się perspektywa, nagle się okazuje, że to, co nam kiedyś wydawało się udręką, <clears throat> jest po prostu czymś, za czym tęsknimy. O, no właśnie, właśnie, właśnie. Ale piękna rosa na tych trawkach. Mikro piękno. Mikro piękno. To może się wdrapię jeszcze na tory. Oj, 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 oj. O, może się udać, a może nie. Zaraz. Chwileczkę, chwileczkę. Może będzie dobrze. O, dobra, udało się. A, tu zaszła zmiana. Już jest inaczej. No i pięknie, że inaczej. Prosto w słońce. Nie tracę ani chwilki, żeby się cieszyć wszystkim. I tym żółtym kwiatuszkiem też. Ale plątanina cudna. Ale się ta przyroda to musiała namordować, żeby stworzyć taką cudną plątaninkę. A wracając jeszcze do tego tematu właśnie. Dobrze, że dzieją się czasami w naszym życiu takie sytuacje, kiedy nagle jesteśmy czegoś pozbawieni. Czegoś oczywistego, prostego, zwyczajnego.
Bo to pozwala docenić to, kiedy już znowu odzyskamy. Ależ piękny widok. A tam za tymi torami, o, już żałuję, że poszłam tutaj troszkę w zacieniony las zamiast tam na tę polanę rozświetloną. A może nie ma z czego żałować. Jutro się tam wybiorę. To jest miła perspektywa. Więc doświadczenia, kiedy czegoś nam nagle zabraknie, są cenne, a może nawet powiedziałabym bezcenne. Pozwalają na to zatrzymanie, na tę refleksję, że nie dostajemy wszystkiego raz na zawsze. No, powtarzam się, ale z pełną świadomością. Nie ma niczego raz na zawsze. Pan idzie ze ślicznymi pieskami, które patrzą zaciekawione na mnie. A w oddali cudowne, cudowne tory, cudowne słońce, cudowne jesienne drzewa. Nie tracę ani chwilki, żeby się tym cieszyć. I wszystkim innym, i wszystkim innym. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia, wypełnionego radością, spokojem, o, powtórzyłam się, i nie traceniem czasu, nie traceniem ani chwilki na to, co w życiu najważniejsze.